Pod niektórymi filmami pojawiło się wiele komentarzy, więc dziś zrobimy sobie Q&A. Na początek weźmiemy sobie na warsztat odcinek o wełnie mineralnej. Od jego publikacji minęło kilka lat, sprawdźmy więc, czy możemy coś zaktualizować. Podsumowując, na przegrody pionowe lepsza będzie wełna skalna, a na poziome szklana? No z grubsza tak. Wełna skalna lepiej izoluje akustycznie i jest cięższa, a masa działa lepiej na akustykę. Co o tym sądzisz? Różnice w parametrach akustycznych wełny skalnej i szklanej są niewielkie i zależą od konkretnego modelu. W praktyce znacznie ważniejsza jest jakość montażu niż sam materiał. W którym miejscu mniejsza odporność na wilgoć, jak również mniejsza sztywność sprawia, że wełna szklana jest lepsza do ocieplenia poddasza? Poddasze zawsze wiąże się z ryzykiem zalania przez wody opadowe w sytuacji, gdy izolacja dachu da za wygraną. Dodatkowo brak sztywności powoduje, iż jest ona bardziej podatna na tworzenie ognisk wilgoci po zalaniu. Według mnie wełna skalna jest o wiele lepszym materiałem do ocieplenia. Styropian zupełnie odpada ze względu na fakt, iż praktycznie ocieplamy dom materiałem palnym. Izolacja przeciwwodna dachu to jest zupełnie odrębna kwestia. Natomiast ma pan w 100% rację co do palności styropianu. A odnośnie palności, to nie jest tak, że budynek ocieplony styropianem łatwiej spłonie, ponieważ jego rdzeń murowany tak czy inaczej jest niepalny. Zwracamy tylko uwagę, by styropianem nie ocieplać nadwieszeń, ponieważ styropian, kiedy się pali, to topi się i kapie. Czy wełna drzewna może być również użyta? Jak najbardziej. Nagraliśmy odcinek o alternatywnych materiałach izolacyjnych, w którym pochyliliśmy się m.in. nad wełną. Czy rzeczywiście styropian będzie lepszy na ścianę, jeżeli wełna ma zalety, niepalność oraz izolację akustyczną? Dodatkowo można wiele usłyszeć o paroprzepuszczalności. Jakie ma to znaczenie? Patrząc na szybko, koszt 1 metra kwadratowego materiału o grubości 20 cm to zarówno wełna, jak i styropian w jednej z hurtowni zaczyna się od około 44 zł. Oba materiały poza kilkoma wyjątkami kończą się na około 60 zł za metr kwadratowy, więc cenowo wychodzi na to samo. Jak przyjmiemy koszt robocizny jak pan, to mamy 10 zł, więc niedużo. Przy dużym domu, co ma 200 m2 ścian, różnica wychodzi 2000. Przy mniejszych domach wyjdzie mniej. Pytanie, czy warto dopłacić ułamek procenta kosztu całego domu za dodatkowe zalety. Zastanawiam się, czym ocieplić dom, który niebawem zacznę budować i póki co nie widzę, że styropian jest najlepszym rozwiązaniem. Świetne pytanie, ale trudno na nie odpowiedzieć krótko. Tania wełna ma zwykle nieco gorsze parametry cieplne od taniego styropianu. Pytanie, czy porównywane przez pana produkty mają podobną lambdę. Sądzę, że wełna po 44 zł może mieć nieco gorszą izolacyjność od styropianu w tej samej cenie. W ostatecznym rozrachunku i tak różnica cenowa w kontekście całej budowy jest niewielka. To fakt. A odnosząc się do zalet, niepalność, o ile nie jest wymagana przez przepisy, raczej nie jest praktyczną zaletą. Tu chodzi przede wszystkim o fakt, że niepalna wełna nie rozprzestrzenia ognia, a tego wymagają w wielu sytuacjach przepisy przeciwpożarowe. Odnośnie paroprzepuszczalności, niski opór dyfuzyjny ściany jest zawsze na plus, ale ma to marginalne znaczenie. I ostatnia kwestia, czyli akustyka. Wełna ma co prawda lepszą akustykę od styropianu, ale nadal znacznie gorsza od pustaków, które stanowią rdzeń ściany. Przed dźwiękiem najlepiej chroni masa. Wełna ma wymierne zalety akustyczne względem styropianu w ścianach działowych i w stropach, chociaż z różnych powodów, ale w ścianach zewnętrznych właściwie nie.
Podsumowując, wełna faktycznie może uchodzić za materiał lepszy, ale patrząc ekonomicznie, styropian jest nie do przebicia. Izolacja ze styropianu ulega degradacji z czasem, dlatego trwalsza będzie wełna i dłużej będzie utrzymywać swoje właściwości izolacyjne. Myśląc długofalowo, wełna będzie lepszym rozwiązaniem. Dlatego warto to rozważyć, bo mało kto o tym mówi. Ale dlaczego ulega degradacji? Przecież styropian nienarażony na UV nie zmienia swoich właściwości. A co z inwazją zwierząt? Ptaki uwielbiają gniazda pod styropianem na elewacji. Jest to częsty przypadek. Czy wełna skalna jest mniej lubiana przez zwierzęta? Tak naprawdę to wszystko sprowadza się do odpowiedniego montażu i zabezpieczenia elewacji. A teraz pytania, które często słyszymy na żywo. Czy wełna wpływa negatywnie na zdrowie użytkowników? Wełna skalna i szklana mogą wpływać negatywnie na zdrowie podczas ich montażu, kiedy występuje ryzyko wdychania włókien. Z odpowiednią ochroną oraz przy zachowaniu odpowiednich zasad montażu ryzyko to jest oczywiście minimalizowane. Po zamontowaniu wełny w normalnych warunkach użytkowania nie powinno występować żadne zagrożenie zdrowotne. Jednak w przypadku uszkodzenia materiału długotrwałe wdychanie drobnych włókien może prowadzić do problemów zdrowotnych. Choć ryzyko jest znacznie mniejsze niż w przeszłości, kiedy materiały nie były odpowiednio zabezpieczane. Czy wełna mineralna jest odporna na pleśń? Oba rodzaje wełny, skalna i szklana, są odporne na pleśń w normalnych warunkach, ale ich odporność na wilgoć zależy od jakości wykonania, odpowiedniego montażu oraz odpowiedniego zabezpieczenia przed wilgocią. Wełna skalna jest bardziej odporna na wilgoć i pleśń niż szklana, dzięki swojej strukturze oraz właściwościom mineralnym, które minimalizują ryzyko zawilgocenia. W każdym wypadku, aby zapewnić długotrwałą ochronę przed wilgocią i pleśnią, należy zapewnić odpowiednią wentylację w pomieszczeniach. Który z rodzajów wełny jest bardziej odporny na starzenie się materiału? Zacznijmy od wełny szklanej. Mimo że może zachować swoje właściwości izolacyjne przez długi czas, jest bardziej podatna na uszkodzenia mechaniczne, zagniecenia czy działanie wilgoci. Pod wpływem długotrwałego narażenia na wilgoć może tracić wydajność izolacyjną. Wełna skalna jest bardziej odporna na starzenie się dzięki swojej mineralnej strukturze. Zachowuje swoje właściwości izolacyjne przez długie lata, nawet w trudnych warunkach takich jak wysoka temperatura czy wilgoć. Jest bardziej stabilna, bardziej odporna na zagniecenia i mniej podatna na degradację. Podsumowując, wełna skalna wypada tutaj lepiej. Dzięki za obejrzenie odcinka. Jeśli macie jakiekolwiek inne pytania z zakresu architektury czy budownictwa, zostawcie komentarz pod tym filmem. Z przyjemnością odpowiemy na niego w kolejnym Q&A.